Proszę Państwa, chciałem Wam jeszcze przedstawić, pokazać takie kapy, takie narzuty. No bardzo mi się podobają. Pani Wiolu, skąd one są?
To się nazywają w ogóle dywany tkackie. Kiedyś jak nie było takich wszystkich tych sklepów, w których my się tam zaopatrujemy, no to kobiety sobie takie tkały. No i żeśmy to znaleźli wszystko na strychu, gdzieś w wielkiej kupie z różnymi śmieciami, które wyrzucaliśmy. No żeśmy je tu wyrzucali wszystkie na środek podwórka przez okienka dachowe, a później żeśmy to wszystko przebierali. Także takie cuda też się trafiły. No i zostały.
Czyli one są z tego oryginalnego domku.
Tak, tak, tak.
Na strychu ktoś trzymał takie pamiątki po prostu. Zobaczcie, jakie wzory fajne. Ten akurat jakiś roślinny.
One chyba wszystkie będą albo roślinne, albo z jakimiś motywami troszkę zwierzęcymi. Ale głównie to są chyba roślinne takie. Chyba że gdzieś tam jakieś kurczaki gdzieś będą. Motylki czy takie. No kto jaką miał wizję, to sobie tak tkał pewnie.
Proszę Państwa, tutaj był kiedyś chlew. Ja chciałem Wam pokazać, co można zrobić, jeżeli jest się kreatywną osobą. Tada!
Udało się.
Wiola, jak to powstało? Co tu kiedyś było?
No to był taki ciąg chlewów. Jak kiedyś ludzie krowy trzymali, zwierzęta, świnie, no to był taki ciąg. Także część mamy jakby zagospodarowaną pod turystów, a druga część już jest stajnia. Także mamy podzielone na pół. Też mamy zrobioną górkę.
Zanim ją zobaczymy, to ja szybko proszę zobaczyć, tu jest tak bardzo gorąco, że trzeba się rozbierać, po prostu zdejmować kurtki, czapki, bo kominek grzeje. O, fajne. Kominek grzeje pełną mocą. Miejsce przy kominku do posiedzenia, poczytania książki. O, a zobaczcie, jak wygląda stół. Bardzo fajny pomysł. Kto wymyślił?
To akurat pomysł taty. Tak, to akurat pomysł taty był.
Miejsce, żeby przygotować posiłek, tak?
Tak, można to sobie adoptować jako kuchnię całą, chcąc sobie jakąś tam imprezę zrobić, a można sobie po prostu tutaj już być, no.
Też.
Ale piękny obraz.
Obraz jest bardzo stary, to jeszcze obraz z mojego dzieciństwa wisiał u rodziców na ścianie, malowany. To chyba trojka na podstawie tego obrazu Kossaka, mi się wydaje. Tak, chyba tak.
Pamiątka rodzinna.
Tak, jakoś tak trafił do mnie. Gdzieś tam też leżał, już nikomu niepotrzebny, a nam się przydał.
Proszę Państwa, poznajcie Wiolę z Harasimowicz, która ma jedną pasję, a to są konie.
No tak, witamy. Tak, to jest moja wielka miłość, ogromna miłość i pasja. Także no, staram się wszystkich zarażać, dzieci, znajomych, mam też koniarzy. Także no, jest moje życie.
Ale jak pada deszcz, da się jeździć?
Zawsze da się jeździć, jeżeli się chce.
A jakieś miałaś kiedyś rajdy, że takie dwu-, trzydniowe?
Nie, rajdów na razie jeszcze nie robimy. Robimy lekcje tutaj na ujeżdżalni, także jeżeli ktoś chce złapać podstawy, pojeździć, jeżeli też ktoś chce nauczyć dzieci szacunku do zwierząt, to też ja bardzo chętnie.
To czas je przedstawić. Ile ich masz wszystkich?
Tak, jest 4.
4. To może od początku. Karmelka.
Tak, to jest Karmelka, to jest konik polski.
Cześć!
One są wszystkie bardzo miłe, lubią ludzi. To jest nasza rodzima rasa, jeszcze z tarpanów.
Kto ciebie zaraził pasją do koni?
A wiesz co, ja zawsze od dziecka lubiłam konie. Moje wszystkie zabawy z dzieciństwa to były konie. Później przyszło życie i człowiek jakoś zapomniał, że coś lubił, że coś chciał. A później jakoś to tak wróciło.
O, tutaj mamy fajny widok.
O tak, tutaj moi pomocnicy. Jeden, tutaj śpi drugi.
Jest pomocnik jeden.
Także on.
Pomocnik jest. Jest drugi pomocnik. Tak, już idziemy do ciebie, widzę.
O, Guciu.
Gotier.
Tak, to jest Gutek. Gotier ma w papierach, ale że to jest takie wyniosłe, a on jest takim miłym koniem, więc dla nas jest Guciem. A to jest rasa małopolska.
No to cześć, Guciu, trzeba się przywitać. 2015 urodzony.
Tak, jest bardzo młodym koniem. No to tak, tu mamy Tanię małą, kucyk walijski. Ona jest jeszcze bardzo młodziutka, 3 lata ma. Tania! Tania, chodź do nas. Chodź, Taniusiu.
Dzień dobry, Taniu.
Także na niej jeszcze nie jeździmy. Jeszcze na razie dorasta, kostnieje nam tutaj. Żeby na konia się nie wsiada wcześniej niż 3-letniego.
Żeby mu krzywdy nie zrobić. Także dopiero będzie jeździć latem. A tutaj mamy Kacpra. Kacper jest po kąpieli błotnej. Ogólnie jest biały. Znaczy jest srokaty, ale cały jest biały. W tej chwili wygląda jak...
Teraz troszeczkę siwy jest.
Nie, jest czarny.
<laughs>
Już bądźmy sprawiedliwi. Jest czarny, jest cały w błocie.
A konie uwielbiają chyba te kąpiele.
Tak, on jak się zacznie taplać, to jest, no...
Ale wiosną też?
No, aby było błoto. Jeżeli jest błoto, to jest...
O, widzisz?
No.
A widzisz, co lubimy?
Wyglądamy jak wyglądamy dzisiaj. Kacper był w ogóle pierwszym koniem. Kacper już jechał w jedną drogę.
Pierwszy był.
Tak, pierwszy. Ja go zabrałam już praktycznie od handlarza. I myślałam, że będzie taką tylko kosiarką. On się nam tak pięknie odwdzięczył. Wszystkie oprowadzanki, wozi nam dzieci. Także jest cudowny. No, troszkę, tak, troszkę przeszło w swoim życiu.
Tak, ja Kacperku do ciebie wrócę na wiosnę i z Szymonkiem swoim przyjadę, Wiola. Mam takiego malucha, ma 5 lat i on bardzo lubi zwierzęta i on u ciebie się odnajdzie, a miejsce jest cudowne, bo o tym, jakie jest miejsce, to zaraz wkrótce mi opowiesz.
Zapraszam. Myśmy się tutaj wprowadzili 3 lata temu. Wyglądało to jak wyglądało. Opuszczone, no i było troszeczkę tutaj pracy. Ale <laughs> no, wygląda troszkę inaczej.
A po 3 latach wygląda tak. Przejeżdżając przez miejscowość można mieć złudzenie, że ktoś naprawdę siedzi.
Tak, tak. Ja wiele razy się tych państwa wystraszyłam, także no, też większość gości też tutaj ma problem na początku, ale później się przyzwyczajają, że oni tu sobie tak siedzą.
Ja, proszę Państwa, Wam króciutko pokażę, jak wygląda podwóreczko przed domkiem. A jaki piękny mostek.
Tak, no latem to wygląda inaczej, bo tu wszędzie rośnie tatarak. W tej chwili mamy suszę przeogromną tutaj na Podlasiu. Także no nie mamy wody w stawie, także no. Na ten moment to tak wygląda. Latem jest to wiele fajniej, jak to wszystko ładnie zarasta.
Wiola, to tak jakby wygląda wiejsko, sielsko, anielsko.
No jesteśmy na wsi w końcu, nie?
<laughs> Przejdziemy, proszę Państwa, jeszcze tylko się zatrzymam nad dekoracjami chwilkę. A turyści odwiedzający Harasimowicze mogą skorzystać również z
Tak, saunę i balię mamy też do dyspozycji. Tam mamy domek indiański, także no jak ktoś ma ochotę sobie się przespać na świeżym powietrzu, to też jest taka możliwość.
chyba oblegany latem przez dzieci, nie?
Tak, dzieci uwielbiają. Mhm.
Bo ja bym tam skoczył, wiesz, bo ja to coś temu jeżdżę na hulajnodze, bo ja mam coś trochę z dziecka.
Coś jest coś z dziecka. Chyba każdy z nas tam ma coś z dziecka. Klamka jest Jak ze średniowiecza. Był jeszcze tutaj taki specjalny klucz, ale ja z obawy, że się goście zamkną i się nie otworzą, więc klucz schowałam. <laughs> Tak, oczywiście.
Ale on funkcjonalny jest? Bo ja wiem, jaki to klucz.
Aha. Bałam się, żeby nie musieli później wchodzić oknem.
Serce domu to oczywiście kuchnia.
Ja, tak, tak. Każdego domu. No kiedyś to też był piec, prawda? Dzisiaj to już tak troszeczkę żeśmy zapomnieli. Ja o wszystkie piece tak samo we własnym domu i tutaj to walczyłam jako niepodległość, że piece muszą być.
3 lata temu tutaj był piec,
Był piec, ale piec się zupełnie nie nadawał do użytkowania i do naprawy, także jest nowy.
ale nowy jest funkcjonalny.
Tak, można palić, można gotować, można se chleb upiec.
To tak jak kiedyś kredensy w każdym domu były.
Tak, kredensy są w ogóle przeze mnie odnowione i męża. Mąż szlifował i tam się zajmował tymi rzeczami, którymi ja nie dam rady, a ja już jakby tą częścią taką ozdobną. To jest autentyczne, gdzieś tam wygrzebane z jakiegoś starego domu.
Na prawo most, na lewo most, a dołem Wisła płynie. Bardziej by się przydało Biebrza.
Płynie, no w sumie tak.
A ten kredensik jak pięknie wygląda.
Na górze jest zdjęcie, jak on wyglądał wcześniej.
Wiola, zdradź mi, skąd jesteście w ogóle.
Ja jestem z Dąbrowy Białostockiej. Ogólnie urodziłam się w Sokółce, później mieszkałam w Dąbrowie, mąż jest z Tarnowa. Także oboje jesteśmy mieszczuchami. Ja się zawsze źle czułam w mieście, no a mąż chyba mnie mocno kocha, <laughs> więc mu się też tu spodobało.
Zostawił ten Tarnów.
Tak, zostawił Tarnów, przyjechał do nas.
Chociaż Tarnów też jest pięknym miastem.
Jest piękny, tak.
No nie tak jak wasza teraz miejscowość.
Dziękuję.
Piękny, duży stół. Tu już nawet nie ma innej możliwości, żeby razem nie siedzieć. Tu już
Tak, no duży stół, no tak, no cała rodzina. Także taki stół wieczorny.
to fajnie. Wszystkie śniadania, obiady.
No tak.
Razem już wakacje pełną parą, już nie ma, wiesz, ucieczki.
No nie.
<laughs>
My czasami z mężem się śmiejemy, że może byśmy tutaj na tydzień sobie wyjechali na wczasy. <laughs> I tu pobyli po prostu.
No i dobrze, zrobione z pomysłem. I teraz można powiedzieć, że tradycja połączona z nowoczesnością.
Tak, no bo też nie da się, tak, bo to jednak klimatyzacja i te sprawy. Mamy taką małżeńską troszkę, jakby na Na taki dworkowy styl, tak? Jak to kiedyś tam były białe ściany. Nie jest typowo wiejski pokój.
Jestem u ciebie już kilkanaście minut i ani jeden samochód jeszcze nie przyjechał.
Tak, samochody rzadko jeżdżą. Latem maszyny, bo wiadomo, to jednak są rolnicy i pracują, także no, z tym się trzeba pogodzić. Na wsi jest praca, także no i to nie powinno przeszkadzać.
Piękne warunki do wypoczynku.
Tu nam stoi stół ping-pongowy. Stół ping-pongowy na chwilę obecną służył nam za stół szwedzki, <laughs> że tak powiem.
<laughs> Wiola się przyzna, niezła impreza była. <laughs>
<laughs> Była. No, także no to też stół jest stamtąd, już sama nie dałam rady go przetaskać, także został na razie chwilowo. Ale ogólnie to pomieszczenie wygląda inaczej, także jak ktoś by miał ochotę na jakąś imprezę, także
Tak jest, bo tu jest dużo miejsca, można sobie pograć z dzieciakami w tenisa, można imprezę zrobić, urodzinową chociażby.
tak, to jest dużo. Dokładnie. Dokładnie.
A to chyba i taka była.
Tu się przebijesz chyba przez balony może, uda ci się.
<laughs> Tak.
Tak, tu mamy jeden pokój na górze. Też jest jeszcze nie do końca, bo planujemy jeszcze tutaj zrobić półki na książki, ale to wiadomo, człowiek nie jest w stanie wszystkiego zaraz. No, czas.
O, turysta będzie miał co robić u ciebie.
Tak, jeżeli ktoś lubi czytać, to na pewno sobie coś znajdzie.
Ciut nie antykwariat.
<laughs> Można tak powiedzieć. Wygląda.
Nie ma nudy, zawsze nikt nie powie, że nie ma co robić.
Nie ma co robić. No czytać zawsze można. W dzisiejszych czasach mało się czyta, więc fajna zachęta. Można tutaj się zagrzebać i zasiedzieć się w tych książkach.
A jak już komuś się znuży czytanie, to chwila drzemki. Tadam!
<laughs>
Na takim pięknym łożu.
No bo najlepiej się czyta na łóżku, prawda?
Tak, lampka.
Nie gdzieś w kącie na stołku, prawda? Nikt tak nie czyta.
Lampka nocna i czytanie do rana. Ujeżdżony do klasy C, co to znaczy?
No jest no sportowo, czyli jest już takim na wyższym poziomie koniem ujeżdżonym sportowo. Także można się na nim rozwijać. Jest tak zwanym koniem profesorem.
Nie pozostało już nic innego na koniec, jak zaprosić wszystkich turystów, żeby...
Nas odwiedzili. Jesteśmy na Booking, też mamy stronę na Facebooku, Harasimówka. No,
Trzeba po prostu Harasimówka wpisać.
tak, i my po prostu się pokażemy, wyskoczymy.
Zabukować sobie tydzień wakacji.
Tak. <laughs> I świętego spokoju.
Tak. I przyjeżdżajcie tutaj, bo to miejsce jest wyjątkowe.
Zapraszamy.